Dugin grozi wojną z Zachodem. Moskwa reaguje na operację Stanów Zjednoczonych. Złe wieści dla Putina. Partyzanci Atesz szykują długą wojnę. Rosja uderza w ukraińskie porty. Nasila się ostrzał obwodu odeskiego. Merezhko ostrzega. Operacja Stanów Zjednoczonych w Wenezueli niepokoi Kijów. Starcia w Syrii narastają. Rząd i Kurdowie wymieniają ogień. Dugin grozi wojną z Zachodem. Moskwa reaguje na operację Stanów Zjednoczonych. W Moskwie narasta frustracja po serii operacji Stanów Zjednoczonych uderzających w interesy Rosji na świecie. Rok 2026 przyniósł zdecydowane ruchy Waszyngtonu, widoczne najpierw w wenezuelskim Caracas. Amerykańskie służby pojmały wspieranego przez Rosję przywódcę Nicolasa Maduro i przekazały go amerykańskiemu wymiarowi sprawiedliwości. Według oskarżeń Maduro nadzorował handel narkotykami na dużą skalę oraz kradzież dochodów z wenezuelskiej ropy naftowej. Zarzuty wysuwane przez amerykańskie organy ścigania obejmują korupcję na szczytach władzy i współpracę z kartelami narkotykowymi. Obalenie reżimu w Caracas osłabiło wpływy Rosji i Chin na półkuli zachodniej oraz w regionie Karaibów. Kilka dni później Stany Zjednoczone przejęły tankowiec Bella 1 płynący pod rosyjską banderą i zmienioną nazwą. Jednostka była ścigana przez amerykańskie służby przez około 2 tygodnie za omijanie sankcji gospodarczych. Waszyngton podkreśla, że operacja na Atlantyku miała powstrzymać finansowanie struktur powiązanych z handlem narkotykami. Po akcji głos zabrała sekretarz bezpieczeństwa krajowego Kristi Noem, podsumowując skutki operacji na platformie X. Przestępcy na całym świecie są na baczności. Można uciekać, ale nie da się ukryć. Kilka godzin później dowództwo południowe Stanów Zjednoczonych poinformowało o przejęciu kolejnego tankowca Sofia na Morzu Karaibskim. Według komunikatów wojskowych statek miał maskować trasy dostaw paliw do podmiotów objętych międzynarodowymi restrykcjami. Podano, że jednostka była objęta sankcjami i zaangażowana w nielegalne działania naruszające reżim ograniczeń. Seria operacji morskich pokazała skalę determinacji Waszyngtonu w egzekwowaniu sankcji wobec podmiotów związanych z Rosją. W Moskwie te działania wywołały oburzenie, które znalazło odzwierciedlenie w wypowiedziach ideologa Kremla Aleksandra Dugina. Dugin napisał, że tak zwane porozumienie pokojowe było od początku nierealne i jedynie marnowało czas. Czysta strata czasu. W kolejnym wpisie stwierdził, że Donald Trump stał się neo-neokonserwatystą, co miało rozczarować rosyjskie elity. Ponadto Dugin ogłosił, że Rosja jest teraz moralnie przygotowana do radykalnej pełnej wojny z Zachodem. Jego słowa odczytywane są jako element presji informacyjnej, a nie bezpośrednia zapowiedź natychmiastowej eskalacji militarnej.
Złe wieści dla Putina. Partyzanci Atesz szykują długą wojnę. Grupa partyzancka Atesz zapowiada nowy etap walki na Krymie i w Donbasie, co ma znaczenie dla przyszłości rosyjskiej okupacji. Formacja powstała latem 2022 roku i działa na terytoriach okupowanych oraz w samej Federacji Rosyjskiej. Jej członkowie specjalizują się w dywersji na zapleczu wroga, od wysadzania torów po niszczenie kluczowej infrastruktury wojskowej. W rozmowie z brytyjskim dziennikiem The Telegraph partyzanci ujawniają strukturę, metody działania oraz swoje długoterminowe plany. Według ich szacunków Atesz działa około 2000 ludzi, w tym zarówno cywile, jak i żołnierze różnych armii. Władze Federacji Rosyjskiej uznają Atesz za organizację terrorystyczną, a udział w niej może oznaczać nawet 20 lat więzienia. Mimo takiego ryzyka członkowie podkreślają, że nie zamierzają zakończyć operacji, nawet jeśli dojdzie do zawieszenia broni w Ukrainie. Zaznaczają też, że obecne działania to dopiero przygotowanie do długiej kampanii przeciwko rosyjskiej kontroli nad okupowanymi ziemiami. Wyjaśniają, że nawet po formalnym pokoju nadal uderzaliby w struktury władzy, jeśli część Donbasu zostałaby oddana Federacji Rosyjskiej. Jeden z partyzantów mówi, zawieszenie broni to jedynie przejście do nowego etapu wojny i zapowiada narodziny niewidzialnej armii. Dodaje też, okupacja nie jest wieczna, wskazując na długofalowy charakter oporu i ewolucję metod działania. Do struktur Atesz należą także żołnierze rosyjscy, którzy w tajemnicy przekazują informacje i sabotują działania własnych oddziałów. Jeden z takich wojskowych pracujący jako podwójny agent twierdzi, że jego dane pozwoliły wojsku Ukrainy przesunąć front o kilka kilometrów. Uważa on, że pokój w Ukrainie będzie tymczasowy, dlatego zapowiada dalsze działania na tyłach rosyjskich formacji. Według partyzantów reżim Władimira Putina myli się, zakładając pełną i trwałą kontrolę nad zajętymi regionami Ukrainy. Ich zdaniem, im dłużej potrwa okupacja, tym głębsza będzie wściekłość, a lokalne wspólnoty coraz śmielej będą wspierały ruch oporu. Podkreślają, że celem nie jest przygotowanie się na kompromisowy pokój, lecz na całkowite wyzwolenie ziem zajętych przez Federację Rosyjską. Tymczasem na poziomie dyplomatycznym wciąż brak przełomu, a kolejne rozmowy przywódców nie przyniosły nawet trwałego zawieszenia broni. Rosja według obserwatorów nie zamierza kończyć konfliktu, licząc na zmęczenie zachodnich społeczeństw i osłabienie wsparcia dla Ukrainy. Rosja uderza w ukraińskie porty. Nasila się ostrzał obwodu odeskiego. Rosja przeprowadziła kolejne ataki na dwa porty w obwodzie odeskim nad Morzem Czarnym, uderzając ponownie w ukraińską infrastrukturę. W wyniku nocnego ostrzału zginęła jedna osoba, a co najmniej 5 zostało rannych, co potwierdziły władze Ukrainy odpowiedzialne za odbudowę.
Szczegółowe dane o atakach przekazał wicepremier do spraw odbudowy Ukrainy Ołeksij Kuleba, wskazując na kolejną eskalację rosyjskiej kampanii. Podkreślił, że atak miał tragiczne konsekwencje dla cywilów, po czym w komunikacie odniósł się bezpośrednio do ofiar i ich bliskich. Co najmniej 5 osób odniosło obrażenia, wszystkim udzielana jest niezbędna pomoc medyczna. Niestety, jedna osoba zginęła, składamy wyrazy współczucia rodzinie i bliskim, mówił wicepremier Ukrainy Ołeksij Kuleba. Słowa wicepremiera potwierdzają, że służby ratunkowe i medyczne są trwale obciążone skutkami rosyjskich uderzeń na cele cywilne i infrastrukturalne. Administracja Portów Morskich Ukrainy poinformowała, że celem ataków był port Czarnomorsk, gdzie doszło do zapalenia się zbiorników z olejem. Według tych samych źródeł ostrzelano także port Pivdennej, gdzie uszkodzona została część infrastruktury portowej oraz urządzeń przeładunkowych. Ołeksij Kuleba ocenił, że rosyjskie rakiety ponownie uderzyły w elementy ukraińskiej gospodarki, szczególnie w porty obsługujące eksport żywności. Jest to kolejne uderzenie państwa terrorysty w infrastrukturę portową, która uczestniczy w zapewnianiu światowego bezpieczeństwa żywnościowego. Rosja świadomie próbuje podkopać gospodarkę i zniszczyć logistykę morską, stwierdził wicepremier Ołeksij Kuleba. Ukraińska strona podkreśla, że ataki na porty utrudniają eksport zboża i innych produktów rolnych, od których zależą dostawy żywności do wielu krajów. Według agencji Reutera, powołującej się na administrację morskich portów, rośnie liczba rosyjskich ataków wymierzonych w obwód odeski. W roku 2025 Rosja miała przeprowadzić 96 takich uderzeń na porty obwodu odeskiego nad Morzem Czarnym. Rok wcześniej odnotowano 36 ataków, co pokazuje gwałtowny wzrost presji na infrastrukturę morską Ukrainy. Seria uderzeń koncentruje się na portach obsługujących eksport produktów rolnych, paliw i innych ładunków, które są kluczowe dla budżetu Ukrainy. Porty w obwodzie odeskim są kluczowe dla eksportu przez Morze Czarne, a powtarzające się ostrzały znacząco ograniczają możliwości handlowe Ukrainy. Eksperci ostrzegają, że długotrwałe zakłócenia pracy tych portów mogą prowadzić do dalszych wzrostów cen żywności na rynkach światowych. Uderzenia w infrastrukturę portową utrudniają pracę służb morskich i zmuszają je do stałego monitorowania rejonu Morza Czarnego. W odpowiedzi na nasilające się ostrzały Ukraina apeluje do partnerów międzynarodowych o wzmocnienie obrony przeciwlotniczej w regionie Morza Czarnego. Jednak równolegle trwają prace naprawcze w portach, aby mimo rosnących zagrożeń Ukraina mogła utrzymać działanie kluczowych szlaków handlowych.
Mereszko ostrzega, operacja Stanów Zjednoczonych w Wenezueli niepokoi Kijów. Operacja Stanów Zjednoczonych w Wenezueli, wymierzona w Nicolasa Maduro, budzi w Kijowie nadzieję, ale też poważne obawy. Dla władz Ukrainy sprawa dotyka sedna sporu z Rosją, czyli kwestii naruszenia prawa międzynarodowego i zasady suwerenności państwowej. Kijów od lat twierdzi, że rosyjska inwazja jawnie łamie prawo międzynarodowe i podważa fundamenty powojennego ładu w Europie. Dlatego precedensy selektywnego podejścia do tych norm są tam analizowane bardzo uważnie i traktowane jako źródło ryzyka. Ukraińscy eksperci ostrzegają, że jeśli państwa zaczną obchodzić zasady, inni gracze mogą powoływać się na podobne praktyki w swoich działaniach. Dla części elit politycznych celem pozostaje utrzymanie mocnej pozycji Ukrainy w sporze z Moskwą na forum organizacji międzynarodowych. Jednocześnie w Kijowie widoczna jest satysfakcja z osłabienia przywódcy w Caracas, który od lat pozostaje bliskim sojusznikiem Władimira Putina. Uderzenie w Nicolasa Maduro postrzegane jest jako cios w pozycję Rosji w Ameryce Łacińskiej i podważenie wiarygodności gwarancji Kremla. W analizach podkreśla się, że upadek reżimu w Wenezueli mógłby obniżyć światowe ceny ropy i ograniczyć dochody rosyjskiej machiny wojennej. Kijów ocenia, że demokratyczna ewolucja Wenezueli ograniczyłaby przestrzeń dla antyzachodnich sojuszy w regionie. Operacja Wenezueli nałożyła się jednak na rozmowy w Paryżu tzw. Koalicji Chętnych, skupiającej kluczowych partnerów Kijowa. Dla Ukrainy ważne są wiążące gwarancje bezpieczeństwa od Stanów Zjednoczonych i innych sojuszników po zakończeniu wojny. Najnowsze wydarzenia skłaniają Wołodymyra Zełenskiego do domagania się potwierdzenia zobowiązań w ustawach, a nie jedynie w deklaracjach. Ukraina obawia się, że ewentualna zmiana kursu administracji Trumpa osłabi zobowiązania wobec Kijowa, jeśli nie będą zapisane w prawie. Podkreśla to Oleksandr Mereszko, przewodniczący Komisji Spraw Zagranicznych Parlamentu Ukrainy, wskazując na ryzyko wybiórczego stosowania prawa. Jeśli zaczniemy stosować prawo międzynarodowe wybiórczo, będzie ono również wobec nas stosowane wybiórczo. Taką przestrogę formułuje Mereszko, wskazując, że krótkoterminowe korzyści nie mogą podważyć stabilności zasad porządku międzynarodowego. Podobne opinie przedstawiają analitycy Narodowego Instytutu Studiów Strategicznych oraz organizacji pozarządowej z siedzibą w Kijowie. Wskazują oni, że interwencje wykraczające poza ramy prawa są szybko wykorzystywane propagandowo przez Rosję do usprawiedliwiania kolejnych działań. Moskwa już teraz porównuje operację w Wenezueli z krytyką pod swoim adresem, oskarżając Zachód o rzekomą hipokryzję i podwójne standardy. Z kolei w ukraińskiej stolicy panuje przekonanie, że osłabienie zaufania do prawa międzynarodowego wzmacnia pozycję Rosji. Dlatego Kijów stara się równocześnie korzystać z osłabienia sojuszników Kremla i bronić spójności zasad, na których opiera własną strategię obronną. Utrzymanie tego delikatnego balansu będzie jednym z kluczowych wyzwań ukraińskiej dyplomacji w nadchodzących miesiącach.
Starcia w Syrii narastają. Rząd i Kurdowie wymieniają ogień. Walki między siłami rządowymi a Kurdami w Aleppo pokazują, jak kruche pozostaje bezpieczeństwo w powojennej Syrii. W północnych dzielnicach miasta od kilku dni dochodzi do wymiany ognia między armią a syryjskimi siłami demokratycznymi. We wtorkowych starciach zginęło 9 osób, co potwierdzają zarówno źródła medyczne, jak i lokalne władze bezpieczeństwa. Syryjskie media państwowe twierdzą, że ostrzał dzielnicy mieszkalnej przez Kurdów zabił troje cywilów, w tym jedno dziecko. Syryjskie siły demokratyczne odrzucają te oskarżenia i przekonują, że to wojsko zaatakowało kontrolowaną przez nich dzielnicę. Rząd w Damaszku utrzymuje, że Kurdowie łamią porozumienie integracyjne zawarte 10 marca 2025 roku. Syryjskie siły demokratyczne nie uznają porozumienia z 10 marca, podkreśla Ministerstwo Obrony Syrii. Dowództwo syryjskich sił demokratycznych odpowiada, że siły rządowe dopuściły się rażącego naruszenia międzynarodowego prawa humanitarnego. Kurdyjscy dowódcy utrzymują, że wtorkowe ataki były zaplanowane i celowe oraz wymierzone w infrastrukturę komunalną Aleppo. Ich zdaniem ostrzał miał sparaliżować dostawy wody i energii elektrycznej, co uderza głównie w cywilnych mieszkańców miasta. Napięcie w Aleppo narastało od wielu tygodni, mimo wcześniejszych ustaleń o stopniowym wycofywaniu kurdyjskich bojowników z miasta. Tło obecnego kryzysu stanowią zmiany polityczne po obaleniu w grudniu 2024 roku reżimu Bashara al-Assada. Do władzy doszły wówczas siły wywodzące się z ugrupowań islamistycznych, które zapowiedziały budowę silnie scentralizowanego państwa. W marcu 2025 roku ogłoszono porozumienie o włączeniu syryjskich sił demokratycznych do nowej armii Syrii. W praktyce proces integracji utknął jednak w martwym punkcie, głównie przez spór o zakres decentralizacji państwa syryjskiego. Kurdowie domagają się szerokiej autonomii politycznej i kulturowej, czemu nowe władze sprzeciwiają się w sposób zdecydowany. Dodatkowym źródłem napięć jest fakt, że syryjskie siły demokratyczne kontrolują bogate w ropę i żyzne tereny północy kraju. Formacja ta wciąż korzysta ze wsparcia koalicji wojskowej pod przywództwem Stanów Zjednoczonych oraz części państw zachodnich. Jednocześnie część oddziałów nowej armii syryjskiej tworzą ugrupowania dotąd wspierane w wojnie domowej przez Turcję. Turcja uznaje syryjskie siły demokratyczne za organizację terrorystyczną z powodu ich związków z Partią Pracujących Kurdystanu. W 2025 roku doszło do wielu ataków, w których zginęły setki osób z różnych społeczności. Nowy prezydent Ahmed al-Shara buduje relacje z państwami Zatoki Perskiej i Turcją, lecz nieufność mniejszości wobec Damaszku narasta. Rząd zapowiada przywrócenie pełnej kontroli nad krajem, jednak kolejne incydenty zbrojne każą pytać o realne perspektywy stabilizacji.